Karta na dziś, 29 maja 2025, Księżyc. No, nów Księżyca był 2 dni temu, a dzisiaj ta karta zaprasza Cię do tego, żebyś przejrzała się w tym księżycowym zwierciadle. Żebyś zobaczyła tą prawdę, którą odbija Ci nasze nocne słońce. Księżyc jest dla nas takim lustrem, które pokazuje nam prawdę o nas. My możemy tej prawdy nie lubić, możemy ją przed sobą ukrywać, ale ona istnieje. I księżyc ma tą niezwykłą właściwość, że niezależnie od tego, w jakiej jest fazie tak naprawdę, potrafi rozświetlać nasze cienie, ale robi to zupełnie inaczej niż światło słońca czy jakiekolwiek inne światło. Księżyc pokazuje nam tą prawdę, której my się czasem najbardziej boimy, którą najbardziej byśmy nie chciały widzieć, nie chciałybyśmy poczuć, tą naszą niewygodną prawdę. Ale też pokazuje nam tą prawdę, która jest naszą istotą. Ten wilk tutaj, a właściwie wilczyca, wyjąca do księżyca, i tutaj ten duch wydobywający się z jej pyska, jest właśnie o tym, o takim zawołaniu Twojej dzikiej natury, o tęsknocie za Twoją dziką naturą, za Twoją dziką kobietą, dziką dziewczynką, dziką wiedźmą, którą jesteś. No, ta karta, powiem szczerze, wprawiła mnie w taki nastrój mocno refleksyjny. Przejrzyj się w zwierciadle księżyca. Pozwól sobie na księżycową transformację. To może być trudne, ale ta transformacja, którą robimy w świetle księżyca, zawsze przynosi najpiękniejsze efekty. Więc do tego Cię dzisiaj księżyc zapraszam. Daj znać, jak ta karta z Tobą zarezonowała. Zapraszam Cię po więcej. A na dziś to wszystko. Pa, pa.